Dzień dobry w nowym, pięknym, wspaniałym dniu. Jak się dzisiaj czujesz? Z jaką intencją rozpoczynasz ten piękny, nadchodzący dzień? Ja jestem podekscytowana, jestem radosna, że mogę nagrać dla Ciebie kolejny wykład, że pomogę Ci poszerzyć Twoją świadomość i wzrosnąć <laughs> w tym, co chciałabyś robić zgodnie z Twoim potencjałem, w zgodzie z Twoimi talentami, ale na początku chciałabym, żebyśmy się trochę cofnęły. Kiedy zaczęłyśmy Akademię w pierwszym module, prosiłam Cię o zrobienie ćwiczenia, w którym Ty spojrzysz w lustro i zobaczysz, kogo widzisz. I zapisać, kim jestem, te 5 zdań, kiedy nikt na mnie nie patrzy, kiedy ja nie potrzebuję spełniać czyichś oczekiwań. Kim ja jestem bez tych wszystkich ról i masek. Pamiętasz to ćwiczenie? Z tego naszego pierwszego modułu. I chciałabym, żebyś właśnie teraz w tym wykładzie, w tej lekcji zadały sobie pytanie. Kogo chciałabym widzieć w tym odbiciu, w tym lustrze? Jaką kobietą pragniesz się stać? Sama dla siebie. Jaką kobietą pragniesz się stać, żeby czuć się, że masz szacunek do siebie samej, że możesz sobie zaufać, że możesz czuć się atrakcyjną, kobiecą, seksowną kobietą, że możesz na sobie polegać. I chciałabym się z Tobą podzielić moim przykładem. Jeszcze ponad rok temu, gdy patrzyłam w lustro, to widziałam kobietę, której brakuje w pewnym stopniu konsekwencji. I pomimo tego, że robiłam dużo rzeczy i realizowałam swoje cele, to często w życiu zdarzały mi się momenty, w których czułam, ale też mówiłam, że robię zbyt wiele rzeczy naraz. Na przykład obiecywałam sobie samej i zobowiązywałam się dla siebie, że będę robiła pewne rzeczy i później nie byłam w stanie ich dostarczyć, dowieść dla siebie samej. I miałam z tym takie kiepskie samopoczucie, źle się z tym czułam.
I pamiętam, jak to wpływało na moje poczucie wartości i braku poczucia takiej solidności wobec siebie samej. Miałam takie poczucie, że Ania, obiecujesz coś sobie i nie dowodzisz. Zawodzisz siebie samą, ale być może i te osoby czują się zawiedzione, mają oczekiwania. I ja, przyglądając się w tym moim symbolicznym lustrze tych zawiedzionych oczekiwań, wiedziałam, że ja nie jestem w pewnych rzeczach konsekwentna, na przykład. I podjęłam taką decyzję, że ja nie chcę w taki sposób, że ja chcę nauczyć się tej konsekwencji i chcę w sobie tą właściwość wykształcić, po to, żeby po prostu czuć się solidnie z tym, jak ja coś obiecuję, to ja jestem w stanie to zrobić. I po prostu zaczęłam świadomy trening w tym temacie. I zrobiłam to. Jest ogromny progres. I kiedy obserwuję siebie, tą Anię sprzed roku, sprzed tamtego czasu i teraz na siebie, to mam poczucie, że to są dwie różne kobiety. Na przykład, że wcześniej brakowało mi bardzo dużo cierpliwości lata temu. Brakowało mi cierpliwości, nie miałam cierpliwości, żeby też wytrwać w pewnych tematach. I szybko miałam tak zwany krótki ląd. I denerwowałam się, niecierpliwiłam się i wykonywałam. I kiedy patrzyłam właśnie wtedy w te lustro, to właśnie widziałam taką kobietę, której brakuje tej cierpliwości. I wówczas ja podjęłam decyzję o tym świadomym treningu. I właśnie ten trening polegał przede wszystkim, że wchodzę w medytację. Bo ja, wiecie, też moje dzieci, tak? Mój synek Antoś pojawił się na świecie 3 lata temu, ale on teraz jest dzieckiem, który potrzebuje więcej uwagi, więcej zainteresowania i wykształciło się we mnie to, że ja mam więcej do niego cierpliwości. Wykształciłam w sobie tę cierpliwość w mojej relacji z nim.
I mam tą uważność na wykształcenie tej cierpliwości, żeby zauważyć te momenty, kiedy ciśnienie mi się podnosi i kiedy się irytuję. I wówczas sięgam po oddech, po medytację, żeby mieć ten moment zatrzymania. I tak samo w relacji z moim starszym, słuchajcie, synem. Mój starszy syn ma teraz 9 lat i też lubi wyznaczać swoje granice i lubi teraz jakby pokazywać, że on jest panem świata. I są pewne sytuacje, bo też jest uparciuchem, że ciężko mi do niego jakby przemówić. I ta moja cierpliwość jest często testowana. <laughs> Dlatego mówię, że to jest taki mój jeden wielki trening, którego się podjęłam. I mówię, że synu, podnoszę często głos, w sensie takich sytuacji, kiedy proszenie trzeci, dziesiąty raz nie skutkuje. Czasami jest tak, że on się po prostu na coś uprze i wtedy zaczyna mi brakować cierpliwości, więc podnoszę wtedy głos i mówię sobie, taki potem mam moment zatrzymania, stop Ania, znowu zabrakło ci cierpliwości. I wtedy też podchodzę do mojego syna i mówię, synu, przepraszam, zabrakło mi tej cierpliwości. Dlatego podniosłam dla ciebie głos, ale też daję mu moment na taką, słuchajcie, refleksję, bo wiecie, to jest też mały człowiek, <laughs> mały, wielki człowiek, no 9-latek i tak samo mój 3-latek, Antoś. Więc ja po prostu wiem, że to jest po prostu relacja z dziećmi, no to kiedy oni są ze mną tutaj, to są mali ludzie, więc ja ich traktuję jako małych, wielkich ludzi i też uczę ich, że ja też mam swoje granice, ja też mam swoje rzeczy, w których jakby kuleję, brakuje mi tak w pewnych momentach cierpliwości, jakiejś konsekwencji i słuchajcie, ja po prostu teraz nauczyłam się zauważyć te momenty, jestem coraz bardziej uważna, kiedy mi się to ciśnienie podnosi i kiedy ja się zaczynam irytować. I teraz ja w tych momentach, kiedy już czuję, że jest overload, czyli ponad wszystko, to zatrzymuję się, biorę głęboki oddech i patrzę, co ja w tej chwili czuję, jakie są teraz moje myśli. I to jest po prostu teraz rezultat tej pracy, kiedy ja patrzę w lustro, to widzę kobietę, która naprawdę, porównując siebie sprzed roku, a teraz, ma bardzo dużo cierpliwości.
Kolejną rzeczą, kiedy ja chciałam realizować swoje cele, to bardzo często, kiedy byłam bardzo zmęczona i miałam po prostu listę zadań to do do zrobienia, to ja po prostu nawet zmęczona, słuchajcie, siadałam. Ja byłam bardzo mocno osadzona w męskiej energii. Chciałam i być rywalizująca. Czułam, że brakuje mi takiej delikatności, kobiecości, tego zmysłu, właśnie tej energii, która bardzo mi się podobała w innych kobietach, kiedy podziwiałam inne kobiety i właśnie te kobiety z tą wibracją taką żeńską, która była zmysłowa, które były, słuchajcie, w stanie wszystko zaszyć, wszyć, to po prostu to było dla mnie takim: Ania, cały czas jakby jesteś w tej energii, słuchajcie, męskiej. I nie mówię, że to jest złe, bo to też, słuchajcie, są moje atuty, że ja osiągam swoje cele, że ja realizuję to, co sobie założyłam. I to też jest tak, że to jest moje doświadczenie z jakby mojego dzieciństwa i to mi pomagało przetrwać. To uczyło mnie tego, że to jest moje i ja chcę się też tym dzielić, bo to mi przez 28 lat, teraz 29, daje mi ochronę, w sensie, że ja się nauczyłam tego schematu, ale ja teraz, słuchajcie, mogę pozwolić sobie na taką łagodność, żeby w tych relacjach podgrzewać, a nie być właśnie rywalizująca. I to jest takie prokobiece. I zawsze mi to imponowało, bo ja nie miałam takiego wzorca, ponieważ moja mama ma tą niedojrzałość emocjonalna, więc u mnie się też włączyła to, że udowadnianie swojej wartości, rywalizowałam, byłam taka mocna, taka dominująca i ja nie miałam, słuchajcie, kontaktu z kobietami. Ja widziałam gdzieś takie kobiety po prostu na obrazku tak zwanym, więc ja nie miałam tego wzorca w domu, więc ja miałam bardzo dużo w sobie walki, walki do rozpychania się, udowadniania i przyszedł taki moment, kiedy ja nie czułam się, słuchajcie, tak naprawdę taka bardzo kobieca. I to nie chodzi o moje ciało, <laughs> bo moje ciało się nie zmieniło, jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, ale po prostu ja zmieniłam swoją energię i wówczas ja podjęłam decyzję, że ja będę rozwijać w sobie kobiecość.
I dzisiaj czuję się kobieca, seksowna, zmysłowa i mimo tego, że ja wcale nie mam większych piersi, bo nie chciałabym, ale ogólnie, że nie mam jakichś większych operacji czy cokolwiek zrobionych, to mam po prostu na myśli, tylko po prostu chodzi o ten paradoks, tak, że ja w ogóle, że niesamowite jest, jak nasze ciało, my jako kobiety nie warunkuje tego, jak my się czujemy zmysłowo czy seksownie, ale jest to bardzo mocno powiązane, słuchajcie, z naszym umysłem i z naszą energetyką. Więc ja rozpoczęłam taki świadomy proces po prostu przekształcania tego na poziomie energetycznym, na poziomie wibracji i to dzisiaj po prostu nad tym pracuję. I kiedy patrzę właśnie na siebie w lustrze teraz, to widzę właśnie tą kobietę bardziej łagodną, zmysłową, kobiecą, ale jest ten we mnie ogień, <laughs> słuchajcie. I ten ogień nigdy we mnie nie zgasł i on jest. Ja po prostu lecę jak rakieta po swoje marzenia, po realizacji siebie samej, dalej osiągam swoje cele, dalej po prostu działam w tym wymierzonym przeze mnie kierunku. Więc to nie jest nic złego, że chcesz realizować swoje cele. Tylko energia też kobieca jest taka, żeby nie być w tym trybie po prostu walki, rywalizacji, tylko żeby właśnie tworzyć, być taką łagodną, wzmacniać. I ty potrzebujesz, jeżeli oczywiście czujesz, że chcesz mieć takie właściwości tej osoby, kogo podziwiasz, kto tobie imponuje, co ciebie inspiruje, to jest bardzo ważne, żeby uświadomić sobie, kogo ty chcesz widzieć w tym odbiciu. Bo to nie ma nic po prostu złego w tym, że my chcemy rozwinąć w sobie pewne właściwości, że my chcemy wzmocnić niektórych właściwości, które są w nas, a niektóre osłabić. Ja jeżeli na przykład dzisiaj funkcjonujesz bardzo mocno w energii męskiej, jesteś taka realizująca, szefujesz, kontrolujesz, delegujesz w domu i w pracy i jesteś właśnie przyzwyczajona do tej walki, do tej rywalizacji, do udowadniania swojej racji, to może być tak, że również czujesz się mało kobieca.
nie czujesz się z tym kobieco i brakuje ci tej energii i możesz sobie postanowić, że chcesz w sobie rozwinąć to, co jest w tobie najpiękniejsze. I to, że totalnie masz nieograniczone możliwości swojego rozwoju, swojego potencjału i ty podejmujesz decyzję, że jeżeli ja tego pragnę, to ja to chcę w sobie rozwijać. I dajesz temu energię, dajesz temu świadomość i użyjesz właściwych metod do tego, co chcesz, żeby się zadziało w twoim życiu. I to nie chodzi mi teraz w tym momencie, że ty masz być kimś innym niż teraz jesteś, ale chodzi mi o to, żebyś wzmocniła te rzeczy, które są dla ciebie inspirujące, żebyś przyjrzała się tutaj temu, bo tu potrzeba jest zmiana twojego życia. To wymaga zmiany twojej osobowości, ponieważ ty kreujesz swoje życie i warunki. My kreujemy nieustannie poprzez nasze działanie. To, jak my reagujemy na różne rzeczy, to, co robimy, to są nasze rezultaty. I to jest właśnie ten moment, moment twojego działania. To jest moment uznania, zobaczenia, jakie ja mam myśli i emocje, czyli jakie emocje mnie pchają do pewnych działań, a myśli wpływają na to, co my czujemy. Czyli możemy powiedzieć, że właśnie naszą myślą, naszymi uczuciami i naszymi działaniami kreujemy. Kreujemy te warunki i z nich są wzmacniane te rzeczy, które chcemy, żeby one zostały utrzymane. I to jest naprawdę <laughs> niesamowite, jeżeli my się na przykład przyjrzymy, tak, że kiedy jesteśmy w trudnej albo toksycznej relacji, która nam nie służy i właśnie poprzez własne myśli i uczucia w pewnym sensie utrzymujemy siebie same w tej sytuacji.
Umyślą.
Naszymi odczuciami i naszymi działaniami kreujemy te warunki. Niektóre z nich są wzmacniane, inne utrzymujemy. To jest naprawdę niesamowite, jak my się przyglądamy na przykład, kiedy jesteśmy w toksycznej, trudnej relacji, która nam nie służy i my właśnie poprzez nasze myśli i odczucia w pewnym sensie utrzymujemy siebie w tej sytuacji. Gdybyśmy siebie nie utrzymywali w tej sytuacji, to byśmy z niej wyszły. Czyli tak naprawdę możemy nie czuć się w czymś dobrze, ale z jakiegoś powodu na psychologicznym, emocjonalnym i energetycznym poziomie czujemy się tak, w tym jednak jesteśmy, że tym jest nasza osobowość, która wykreowała te warunki. I ta osobowość wybrała tego partnera, tę pracę, ona utrzymuje dalej te warunki. Czyli jeżeli my chcemy dokonać zmiany tych warunków, potrzeba jest zmiana naszej osobowości. Wtedy ty potrzebujesz zacząć myśleć, odczuwać, reagować w nowy, świeży sposób. W nowy, świeży sposób, ponieważ tamten sposób działania, myślenia, odczuwania wykreował dla ciebie to, co masz teraz. I oczywiście, jeżeli jesteś w tym szczęśliwa i to jest w zgodzie z tobą, z twoimi wartościami, z tą twoją tożsamością, to super, to tak powinno być. Ale jeżeli jest chociaż ułamek, że nie jest właściwie tak, jak ty byś sobie tego chciała, jak ty byś sobie tego życzyła, czyli czujesz, że nie jesteś na tym miejscu w swoim życiu, że nie możesz być sobą, że nie jesteś się w tym szczęśliwa, że nie budzisz się i wow, fantastycznie, ja się obudziłam, wstałam i ja chcę to robić, to jest znak, że potrzebujesz dokonać zmian i tych zmian zaczynamy właśnie od zmiany osobowości. I to możemy po prostu zacząć, dokładnie o czym Ci powiedziałam na początku tego wykładu, od spojrzenia w lustro i zapytania siebie samej, kogo ja chcę widzieć po tej drugiej stronie. I nie chodzi mi tutaj o to, że trzeba być, słuchajcie, jakąś idealną. Tutaj trzeba być uważną i uważną na to wszystko. I tutaj trzeba być uważną, bo mi nie chodzi o to, żeby odtworzyła jakiś pewien ideał niedościgniony, bo to nie chodzi o to, żebyś wytwarzała jakiś koncept, jakąś personę, która jest zupełnie inna. Czyli na przykład jestem ekstrawertyczką, a chcę być introwertyczką. Nie. Ty czy zmieniać swój temperament. Tutaj chodzi po prostu, że okej, jeżeli ja lubię być w naturze, to teraz po prostu nie będę na siłę być w jakichś bardzo gorących klimatach, w takim sensie, że lubię tak las, spokój, bycie przy sobie w naturze, a teraz będę jechała do zatłoczonego miejsca, gdzie mnie to będzie przytłaczać.
To nie o to chodzi. O to, że to jest zalążek tego, kim możesz się stać. I to jest już w tobie. Ta zmiana, ona się wydarza w taki sposób, że my ją wzmacniamy poprzez te właściwości, a niektórym pozwalamy osłabnąć. I to jest ta zmiana. My przechodzimy przez ten proces, jak ja się czuję, jak ja czuję siebie sprzed lat i siebie teraz. To ja widzę totalnie dwie różne osoby, ale jestem świadoma drogi, którą przebyłam, żeby tu się po prostu znaleźć. I nie chcę, żeby ta nasza praca polegała na tym, że ty teraz wytniesz jakąś część siebie i wyrzucę na śmietnik. Praca polega na tym, że ty stwarzasz sobie przestrzeń i warunki i masz tą praktykę świadomości, uważności, medytacji, pracy z ciałem, nawiązywanie tej więzi z ciałem. I bardzo bym chciała, żebyś to robiła, żebyś bardziej poznawała samą siebie, czyli uwalniała siebie od przeszłości, tego, co ciebie blokuje, odbierała te cenne lekcje i dodawała te diamenty do swojej korony. Patrzyła sobie, jak ja się dzisiaj czuję, żebyś zobaczyła, jak to wygląda u ciebie, jak ty uwalniasz siebie od tych napięć, od tego zamrożenia, jak ty budujesz więź ze swoim ciałem, co ty jesz, czym się karmisz. Zobaczeniem, co mnie tak naprawdę stopuje, blokuje, co mnie blokuje, mi kontakt z moim naturalnym potencjałem, z moją naturalną ja. Czyli zauważenie, poprzez jaką pracę ja doszłam do punktu, w którym czuję, jak jest dzisiaj. Kiedy ty patrzysz w lustrze, kiedy patrzysz i możesz sobie szczerze powiedzieć: wow, mogę tej kobiecie zaufać. Mogę z tą kobietą wszystko po prostu. Czujesz się kobieco, solidnie. Wiesz, że możesz sobie zaufać, że sobie poradzisz w każdej sytuacji. Masz w sobie oparcie. Jest ci dobrze ze sobą samą. I nie boisz się tego powiedzieć. Czuję się sobą zainspirowana tym, jakich wyborów dokonuję, tym, ile mam w sobie odwagi, ile mam determinacji, jak mądrze kreuję swoim życiem, jak słucham swojej intuicji, jak potrafię ją dzisiaj usłyszeć. Ale ja tą pracę wykonuję.
Poprzez stosowanie codziennych praktyk, które pozwalają mi być w kontakcie ze sobą, ponieważ im bardziej jesteś ze sobą, im bardziej masz tą więź ze sobą, jest silniejsza poprzez kontakt z ciałem. Jeżeli jest kontakt ze swoim ciałem, jesteś silniejsza. Tym lepiej potrafisz usłyszeć, zrozumieć, zinterpretować. To są wszystkie te sygnały, które płyną od ciała. Im mniej w tobie wszystkich tych ról, masek, pomysłów innych, jak powinnaś się czuć, myśleć i działać, a im więcej własnych, to jest to ścieżka do poznawania siebie. Naprawdę do poznawania siebie, zrozumienia, dokonywania wyborów. I ja tą drogę przebywam. I wiem, jak się rodzi taka kobiecość, taka moc umysłu, taka pewność siebie, taka odwaga. To ja stworzyłam to dla ciebie i siebie. Dlatego stworzyłam tą akademię od marzenia do spełnienia, aby móc doprowadzić cię do miejsca, w którym dzielę się z tobą. Dzielę się z tobą tutaj wszystkimi metodami, technikami, które sama użyłam i wciąż je używam. Moją wiedzą w postaci tych wykładów, które pomogą ci nabyć te właściwości, wykształcić odwagę do działania, życia na własnych zasadach, przestania pytać się o pozwolenie, tłumaczenie się, tylko poznanie siebie samej, czego ja tak naprawdę pragnę, do czego ja mam odwagę, aby sięgnąć i mieć to poczucie, poczucie pewności, że to, co ja robię, to, co ja czuję, jest naturalne i ja czuję się rozluźniona w swoich relacjach, w swojej pracy, w moich celach, w moich projektach. Wszystko to, co ja czuję, ja czuję tą pewność. I muszę Ci powiedzieć, że teraz nie musisz się bać podejmować decyzji w prawdzie i w zgodzie ze sobą, ponieważ czujesz się pewnie ze sobą, bo jesteś powiązana z tym, że poznajesz siebie samą.
To jest kolejna rzecz. Twoja solidność, Twój spokój, opanowanie, które pozwala ci, ja też to nazywam dojrzałością emocjonalną. To Twoja dojrzałość emocjonalna pozwala uczyć się Twoich emocji, Twoich reakcji, zrozumieć jej i dokonać świadomego wyboru. Więc zauważ, czy te reakcje chcesz wzmacniać, czy chcesz je osłabiać, jeżeli chodzi o Twoje emocje, Twoje reakcje emocjonalne, które wcale Ci nie służą. Przygnębienie, smutek, żal, poczucie winy, bo to Ciebie totalnie prowadzi w kierunku, który Ciebie osłabia, który nie prowadzi Cię do realizacji Twoich marzeń. A po to właśnie jesteś w tej akademii, w Akademii Od Marzenia do Spełnienia, żeby stworzyć Ci warunki, poprowadzić właśnie Ciebie poprzez proces dojrzewania, żebyś poznała siebie samą, swoje reakcje emocjonalne, żebyś była bardziej świadoma siebie i żebyś wspierała siebie samą w drodze od marzenia do spełnienia.